A więc hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z chyba wyczekiwanym filmem, takim najbardziej, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym, z przyborami do szkoły, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. No i pamiętajcie koniecznie o łapkach w górę, jeśli film Wam się spodoba, oraz subskrypcji na dole ten czerwony przycisk, także zróbcie to, będzie mi bardzo miło. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Jeśli widzieliście poprzedni film, to wiecie, że byłam na zakupach w Auchan i robiłam tam właśnie moje wszystkie zakupy. Chcę tylko tutaj powiedzieć, że w tym roku nie kupowałam jakoś mega dużo tych rzeczy, ponieważ większość mam i wiecie, nie muszę kupować ich co roku, więc w tym roku są to takie mniejsze zakupy, ale jednak równie fajne, także, bo kto nie lubi oglądać haulu z przyborami do szkoły, no ja osobiście lubię, także no mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Ja w tym roku idę do drugiej klasy liceum i na przykład niektóre zeszyty mam z poprzedniej klasy, na przykład do rozszerzeń po prostu nie kupowałam nowych zeszytów, po prostu starych zeszytów jeszcze nie wykorzystałam, a wiecie, to są jednak rozszerzenia, więc no nie chcę zmieniać tego zeszytu, skoro mogę go wykorzystać dalej. No, także tyle chciałam Wam powiedzieć. Nie wiem też, ile będzie trwać ten film, może trwać 8 minut, 9, a może 11, 12, zobaczymy, bo no nie mam tych rzeczy jakoś mega dużo, tak jak mówiłam. Mam tutaj właśnie siatkę z moimi rzeczami z Auchan i może będziemy po kolei po prostu będę Wam pokazywać, więc pierwszą rzeczą są to jakby takie, no niby takie markery, coś takiego. Dzisiaj przeczytałam, że to są markery do tablicy, tak by the way, które się potem ściera, ale będę ich używać do zeszytu. Zobaczymy, czy będą mocno przewijać i czy w ogóle się sprawdzą. Więc tak, i ja w tym roku, w sensie mam jakieś tam zakreślacze, ale w większości zakreślaczy z zeszłych lat po prostu mi się wypisały, więc w tym roku postawiłam na coś takiego, bo po prostu, wiecie, to jest cieńsze niż zakreślacze, więc też będę mogła sobie właśnie pisać nimi, tak wiecie, normalnie. No i też podkreślać i wiecie. Kolejną rzeczą są to takie żelopisy czarne, ponieważ ja lubię robić sobie właśnie takie ładne notatki, taką ładną czcionką, taką wiecie, kaligraficzną, więc po prostu takie długopisy mi się bardzo przydają i bardzo lubię robić sobie właśnie w szkole tą czcionką, albo jak mi się nudzi na niektórych lekcjach, To sobie właśnie nimi robię, albo w domu, jak mam czas, więc dlatego też się na nie zdecydowałam. Już mam chyba je trzeci rok. Dalej mam moje ulubione długopisy, serio, uwielbiam je. To są długopisy Papermate. No i kupiłam w tym roku niebieskie, ale jeszcze chyba trzy długopisy z tego, co pamiętam, mam niewypisane. No i właśnie w tym są jeszcze czarne, ale zdecydowałam się, że w tym roku kupię po prostu zwykłe niebieskie. W zeszłym roku kupowałam aż 3 paczki, ale stwierdziłam, że w tym roku to jest niepotrzebne, ponieważ no mam jeszcze kilka długopisów właśnie z zeszłego roku, więc jedna paczka mi starczy, a jak nie, to po prostu dokupię. Także teraz pokażę Wam może kilka zeszytów, żeby wiecie, było tak bardziej urozmaicone, więc pierwszy to jest taki w ananasy i on jest 80-kartkowy. Drugi jest taki, takie kwiaty, 60-kartkowy. Trzeci jest taki, również 60-kartkowy. I czwarty taki też 60. Następnie mam tutaj taki korektor, taki zielony. Stwierdziłam, że w tym roku również kupię korektory, bo one naprawdę mi się bardzo szybko kończą, bo po prostu używam ich cały czas dosłownie, więc mam tutaj takie dwie sztuki. W zeszłym roku miałam ich trochę więcej, ale stwierdziłam, że no dwie sztuki mi starczą, najwyżej po prostu będę skreślać długopisem i tyle. Dobra, więc kolejne zeszyty. Pierwszy to jest taki z napisem Urban City, 60-kartkowy. Następny jest taki mega śliczny, taki wakacyjny. Następny jest taki. I dalej mam tutaj długopisy z Bika. Są również niebieskie, ponieważ no nie wiem, jakoś tak stwierdziłam, że chcę mieć bardziej kolorowo w zeszycie niż czarno. Mimo że ja po prostu raz mam mood na czarne, raz na niebieskie, więc to po prostu zależy, ale no wzięłam niebieskie, mogłam wziąć, wiecie, niebieskie z Papermate i czarne właśnie z Bika, ale stwierdziłam, że wezmę tak. Dobra, już chyba ostatnie zeszyty. Pierwszy jest to taki z napisem niemiecki, będzie do niemieckiego. Kolejny jest taki, te dwa były 60-kartkowe. I w ogóle właśnie zauważyłam, że wzięłam chyba dwa takie same zeszyty. O dziwo. Więc nie wiem, jak je rozróżnię, ale po prostu może wezmę na przykład do matmy ten zeszyt i jak mi się skończy do matmy, to wezmę drugi, więc chyba tak zrobię. No i ostatni mega śliczny, bardzo mi się podoba, taki właśnie arbuzowy. Inną rzeczą jest to taki zakreślacz, taki właśnie błękitny, niebieski, coś takiego. Stwierdziłam, że jeden mi wystarczy. I kolejną rzeczą jest to taki piórnik. Ja we wczorajszym filmie mówiłam Wam, że piórnik prawdopodobnie kupię w Stradivariusie, bo ze Stradivariusa mam też poprzedni piórnik, ale zobaczyłam właśnie ten w Auchan i stwierdziłam, że go wezmę, bo jest mały, żeby wiecie, było Żeby nie zajmował dużo miejsca w plecaku, to po prostu stwierdziłam, że go wezmę. Nie wiem, jak tutaj zmieszczę te korektory, które Wam pokazałam przed chwilą, ale jakoś może zmieszczę. <laughs> Zobaczymy. I jest to taki różowy piórnik, proszę bardzo, taki o, z takim białym tutaj elementem i taki złoty zamek. Mega mi się spodobał, był jeszcze niebieski, ale wiecie, bardziej chyba pasuje do mnie ten kolor, więc stwierdziłam, że wezmę taki. No i on nie jest jakoś mega super pojemny, ale spoko, zobaczymy, jak się zmieszczę do niego. I powiem Wam, że tak naprawdę to tyle z wczorajszych moich zakupów. I ogólnie powiem Wam, że ja w koszyku miałam jeszcze pokrowiec na legitymację, ale jakimś cudem go nie wzięłam, w sensie on był w tym koszyku, ale jednak go nie kupiłam i nie wiem, co się z nim stało. Byłam po prostu przekonana, że on w tej siatce jest, ale go nie ma, więc okej, kupię sobie, nie wiem, w Biedronce czy gdzieś. I chciałam Wam jeszcze pokazać, że jakby kilka rzeczy z zeszłego roku, które po prostu kupiłam i które będą, jakby wiecie, też ze mną w tym roku, ale po prostu, no to nie są rzeczy, które kupiłam teraz na zakupach, jak byłam. I pierwszą rzeczą jest to taki, jak to się nazywało? Po prostu, o, segregator, <laughs> tak, segregator. I kupiłam właśnie w zeszłym roku taki segregator, również w Auchan, więc można to zaliczyć pod ten haul. I powiem Wam, że za dużo z niego nie korzystałam, też przez to, że były zdalne i po prostu w większości osobom się nie chciało nic robić, w sensie wiecie. Ale tutaj mam taką kartkę, <laughs> z jedną w sumie kartkę, którą sobie wsadziłam i jest ona z historii, bo stwierdziłam, że właśnie tutaj będę sobie robić notatki z historii, jakbym miała pisać maturę kiedyś, to po prostu tu będę mieć wszystkie takie, wiecie, przedmioty typu angielski, polski, historia i tak dalej. Jeszcze taki jeden zeszyt, który nie wykorzystałam, jest mega ładny moim zdaniem i też jest z Auchan, bo ja po prostu w zeszłym roku też robiłam zakupy w Auchan, także ogólnie ja w tym roku mam jakoś mega dużo takich kwiatowych zeszytów. Nie wiem, co się stało, ale tak jest, więc spoko. I ja powiem Wam, że ja te zeszyty brałam totalnie na oko, nie patrzyłam, jakie mam przedmioty, jakie nie, więc możliwe, że sobie jeszcze dokupię zeszyty w Biedronce albo... Ej! No chyba żarty. Właśnie... A nie. Właśnie sobie uświadomiłam, że nie mam dużego zeszytu. Ale przecież brała mi go moja mama, więc powinien być. Tylko nie ma go w tej siatce. Zaczekajcie chwilę, zaraz przyjdę. Dobra, już myślałam, że nie kupiłam tego zeszytu, ale jest. Mam taki jeden A4 zeszyt. On jest 60-kartkowy, taki wiecie, taki zwykły, zwyczajny, ponieważ albo...
Burza jest w ogóle. <laughs> Dobra, albo będę go używać właśnie do tego, żeby sobie robić notatki na sprawdzian, na kartkówki, bo to jest serio mega super. Ja tak robiłam przez kilka lat. Miałam właśnie taki duży A4 zeszyt i po prostu robiłam sobie notatki na sprawdzian. Po prostu pisałam, wiecie, dużymi literami, na przykład historia i robiłam sobie notatki na kilka stron i tak dalej, i tak dalej i serio polecam Wam to. No i właśnie albo będzie to do tego, albo po prostu będę, nie wiem, wyrywać kartki do tego segregatora, albo na coś innego, nie wiem, ale chyba wydaje mi się właśnie, że na te notatki na sprawdzian, także to jest super i taki jeden zeszyt mam, ponieważ mam tutaj, proszę bardzo, z zeszłego roku zeszyt do polskiego, który tak naprawdę zapełniłam nawet nie w połowie, bo tylko tyle, uwaga, tyle. Więc mam zeszyt do polskiego i zeszyt do angielskiego, właśnie taki A4, który też w połowie nie jest zapełniony, a wiecie, z angielskiego, angielski to angielski i wszystko jest ciągle to samo, jedynie są słówka nowe, więc no po prostu będę mieć taki jeden zeszyt. I do historii mam tak samo, tylko teraz nie mogłam go znaleźć, dlatego Wam teraz go nie pokażę. No i co? Jedyne, czego zapomniałam, to właśnie ten pokrowiec na legitkę i owijki na zeszyty, co mi się przypomniało przy kasie, ale stwierdziłam, że już dobra. Tak, nie wiem, czy będę coś jeszcze dokupywać. Możliwe, że kupię w Action jakieś zakreślacze takie większe, w sensie wiecie, taki zestaw większy. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie. To by było już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Standardowo, jeśli tak, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję na dole ten czerwony przycisk. Jeśli jesteście tutaj nowi bądź jeszcze tego nie robicie, wpadajcie na mojego Instagrama, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. I widzimy się w kolejnym filmie, także dziękuję za oglądanie, buziaki i pa pa!